Proszę Państwa, przystępujemy do pracy. Przypominam, że komisja na pierwszym posiedzeniu ustaliła, że liczba zastępców przewodniczącego ustaliła ich na 5. Wpłynął do mnie na piśmie wniosek koleżanek i kolegów z Trzeciej Drogi zgłaszający do funkcji wiceprzewodniczącej panią poseł Violetę Tomczak. Czy pani poseł się zgadza? Dziękuję. Czy jakieś inne propozycje ktoś składa? Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny panie przewodniczący, aby zachować parytet, żeby wszystkie ugrupowania były reprezentowane w prezydium komisji, zgłaszam kandydaturę pani poseł, pani minister Katarzyny Sójki. Myślę, że to jest jakby, nie trzeba uzasadniać, bardzo dobra kandydatura. Bardzo proszę o poparcie.
Nie chciałbym się w żaden sposób wyzłośliwiać. Wszystko zawsze trzeba uzasadnić, ale nie, jak pan nie ma potrzeby.
A to oczywiście, jeżeli pan przewodniczący sobie życzy, to oczywiście chętnie uzasadnię.
Proszę uzasadniać.
<clears throat> Otóż, szanowny panie przewodniczący, Wysoka Komisjo, pani minister, pani poseł Katarzyna Sójka jest posłanką drugą kadencję, jest lekarzem, ma doświadczenie zarówno z pracy z pacjentami, jak i organizacyjne związane z pełnieniem funkcji ministra zdrowia. Jest osobą niezwykle pracowitą, empatyczną. Myślę, że będzie wspaniałym uzupełnieniem składu prezydium. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani poseł ma pytanie do kandydatki, ale jeszcze nie zapytałem kandydatki, czy się zgadza. Czy się pani poseł zgadza?
Zgadzam się z propozycją pana posła, pana ministra.
W tej chwili pani poseł jest już kandydatką. Ogłaszam strefę pytań do kandydatów czy kandydatek. Bardzo proszę, pani poseł.
Ja do kandydatki mam pytanie, ile dni była ministrem i jakie zadłużenie mają szpitale na dzień 15 października i po oddaniu rządu na 12 grudnia. Jakie jest zadłużenie szpitali, ile niezapłaconych jest nadwykonań? Chcielibyśmy to wiedzieć.
Czy pani kandydatka zechce udzielić odpowiedzi?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Myślę, że jeżeli chodzi o liczbę dokładnych dni, no ja nie liczyłam, ale pewnie można policzyć, jeśli to jest tak istotne, w internecie, na stronie pewnie ministerstwa te informacje są dostępne. To po pierwsze, a jeżeli chodzi o dokładne, szczegółowe pytania, to myślę, że w ministerstwie dokładne dane są, więc to jest przede wszystkim pytanie do ministerstwa, do obecnego ministra zdrowia.
Dobrze, dziękuję. Więcej pytań.
Mogę powiedzieć, że jestem niezadowolona, bo pani minister, z szacunkiem, jestem też kadencję.
Nie oczekuję, by kiedykolwiek pani była
Szanowne panie, proszę sobie tutaj nie skakać do oczu na Komisji Zdrowia.
Chciałam zapytać, jakie jest zadłużenie szpitali, to jest konkret.
To jest bardzo konkretne pytanie i żeby konkretnie odpowiedzieć, to myślę, że pytanie należałoby kierować do odpowiedniego Departamentu Ministerstwa Zdrowia. Tam są dane szczegółowe.
Pani poseł, pan nie jest kandydatką. Pan chciał zadać pytanie kandydatce. Bardzo proszę.
Nie. Chciałem zadać właśnie tutaj do pani minister Sójki. Pani minister, czy nie jest przypadkiem tak, że zwyczajowo zadłużenie szpitali Ministerstwo Zdrowia publikuje na koniec każdego kwartału, wobec czego podanie danych na dzień 15 października, tak jak chciałaby pani przewodnicząca Skowrońska, byłoby wyjątkowo utrudnione, ponieważ nie zbiera się takich danych.
Dokładnie tak jest.
Szanowni Państwo,
Aktualne dane, które... Mogę odpowiedzieć, czy nie, panie przewodniczący?
proszę podać, jeśli pani zna zadłużenie, proszę je podać, jak nie, to nie.
Tak jak pan minister słusznie zauważył, dane, które są dostępne i które można opublikować, są opublikowane. Natomiast na dzień 15 października, bo takie było pytanie, po prostu takich danych ja nie posiadam.
Pani poseł, kończymy tą przepychankę. Ja udzielę tej odpowiedzi.
Ale jedno pytanie. To ile udało się w czasie, pani minister, tych kilku dni urzędowania odzyskać pieniędzy z respiratorów, które zostały bez osłony CBA, bez różnych służb wydatkowane? Ile środków odzyskano z udzielonego wsparcia dla osoby, u której zakupiono respiratory, o które wnioskował pan minister Cieszyński?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Cieszę się, że o to...
Momencik, momencik. Nie rozpoczynamy dzisiaj debaty o całym systemie. Pani minister chce odpowiedzieć na to pytanie?
Panie przewodniczący, no ja myślę, że pan przewodniczący wywołał te pytania, więc ja postaram się odpowiedzieć w miarę możliwości mojej wiedzy aktualnej. No nie operuję w tej chwili już od blisko czy nawet ponad 2 miesięcy danymi. Nie mam do nich, jeżeli chodzi o funkcję ministra dostępu, bo nie jestem ministrem od około 2 miesięcy. Natomiast jeżeli chodzi o kwotę, o którą pyta pani poseł, ja myślę, że już obecnie może bardzo dobrze zapytać o tą kwotę obecnej pani minister, która ma do tych danych dostęp, ale o ile dobrze pamiętam, to kwota około 38 milionów, czyli wydaje mi się, że około 60-70% kwoty zostało już w tej chwili odzyskane za respiratory. Także myślę, że szczegółowe dane są dostępne u obecnej pani minister, to po pierwsze, a po drugie, że również te około 30-40, tak jak mi się wydaje, bo dokładnych danych przed sobą nie mam, procent zostanie również odzyskane od oszusta, który oszukał właśnie w sposób, właśnie przez te respiratory.
Bardzo dziękuję. Zamykam dyskusję. Przystąpimy do głosowania. Głosowania będą rozdzielne. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pani. Mogę prosić o ciszę na sali?
Głosujemy nad kandydaturą pani poseł Violetty Tomczak poprzez maszynę do głosowania. Proszę o uruchomienie głosowania. Kto jest za tym, aby pani poseł Violetta Tomczak została wiceprzewodniczącą komisji? Kto jest przeciw?
Dałam zaufanie dla pani minister, ale będę pytać dalej.
Pani poseł. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Podaję wyniki głosowania. Za głosowało 21 posłów, przeciw 1 osoba, wstrzymały się 2. Gratuluję pani poseł zaszczytnej funkcji. Zapraszam do stołu.
Dziękuję serdecznie.
Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pani poseł Sójki. Uruchamiamy głosowanie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Podaję wyniki głosowania. 17 posłów za, przeciw 1, wstrzymało się 5 posłów. Gratuluję wyboru. Zapraszam. Zamykam ten punkt.
Skowrońska była za.
Pani poseł, pani poseł. Jakbym panią chciał przywołać, to bym panią przywołał. Na razie jeszcze